Hej, tutaj Marta. Robimy na śniadanie dzisiaj hotokeki japońskie. Coś w stylu pancake, amerykańskich pancake'ów, które można jeść na słodko i słono. Plany miały być trochę inne, bo miałam nagrywać dzisiaj, jak się robi smażonego kurczaka, Ech, bo mieliśmy iść na piknik. Ale ja nie wiem, czy w całej Japonii tak jest, czy nie, ale no, normalnie u nas w prefekturze ta pogoda się albo zmienia, albo po prostu Google nie nadąża, ja nie wiem. Wczoraj pokazywało, że będzie dzisiaj słońce, dzisiaj już jest de- już pokazuje, że będzie deszcz, więc nie wiem, czy można iść, czy nie. Mm, najlepsze jest to, że jest na dworzu może z dwadzieścia dwa stopnie, a ja tak poczułam, że nagle zrobiło się zimno i ja mówię, Boże, co to w ogóle ma być? Nie wiem, czy mi się już ciało znowu przestawiło na tą taką cieplejszą temperaturę, na klimat, czy co. Bo w, w Rumunii w sumie było to samo. Jak e, mieszkaliśmy, e, to też były takie upały po, trzy, po trzydzieści, e, prawie czterdzieści stopni. E, to były moje, pamiętam, że to było moje pierwsze lato w Rumunii. Mm, I było trzydzieści dziewięć stopni i ja się cały czas siedziałam, bo jeszcze wtedy nie pracowałam. Siedziałam w domu, bo tam akurat to była zainstalowana klimatyzacja. A siedziałam w klimatyzowanym i po prostu jak wychodziło się z domu, to bluzka totalnie się przyklejała. Teraz jest dwadzieścia dwa stopnie i sobie myślę, Boże, zimno, jakoś normalnie szaro się zrobiło, jak w Polsce w listopadzie. Mm. I nie wiem właśnie, co będziemy dzisiaj robić, bo samochodu też nie mamy. E, bo ogółem pierwszym planem było to, że yy, mieliśmy pojechać na farmę. Ale na farmę nie pojedziemy, bo teść chciał samochód pożyczyć. No to żeśmy mu dali. No to stwierdziłam, że pójdziemy do pójdziemy do parku i zrobimy piknik i sobie po prostu spędzimy czas. No ale oczywiście jak zwykle biednemu oczy wieje, w oczy wieje i tyle z tego było, nie? <laughs> No więc nie wiem, co będziemy robić. Oprócz tego, że wieczorem będziemy jeść takoyaki, yy, takie kulki z ośmiornicy, to wam akurat trochę nagram, bo to też jest pyszne, po prostu pyszne.
Nice picnic, yeah?
Yeah, picnic day. Too nice weather.
No, mi, tak jak wcześniej mówiłam, mieliśmy iść na piknik, albo już potem myśleliśmy, że może do parku wcześniej, ale nagle się rozpadało, więc e, wszystkie plany zostały odwołane. E, więc stwierdziliśmy, że przejdziemy się do takiego jakby centrum mm, naukowego dla dzieci, które jest e, niedaleko nas. E, i zobaczymy, co tam można porobić, e, żeby po prostu nie siedzieć w domu. Zazwyczaj właśnie to jest w sumie droga do parku, gdzie zawsze chodzę z Tomo w ciągu tygodnia. Mm, w weekendy zazwyczaj tam nie chodzimy, bo tam zawsze jest mnóstwo jakichś innych ludzi, których a, ja nie znam. A w tygodniu to jestem raczej przyzwyczajona, że za-, zawsze przychodzą ci sami ludzie i też tak się na mnie nie patrzą, a, czasami dziwnie. Albo tak, e, nie wiem, czy oni są po prostu tacy ciekawcy, bo skąd ja się tu wzięłam, chociaż ja nie jestem jedynym obcokrajowcem, który przychodzi do tego, e, parku. No ale w weekendy zawsze przychodzą jakieś inne osoby. Wydaje mi się, że też po prostu dojeżdżają tutaj. Dlatego no niespecjalnie tutaj przychodzimy. Mm, no i zawsze w weekend wtedy jak jest takie, to są ciekawsze rzeczy po prostu do, do roboty. Czy w domu, czy po prostu gdzieś pojechać, czy coś zrobić. A czy po prostu pojedziemy na kemping, więc wtedy jest po prostu inna aktywność.
W Japonii dość często dzieci właśnie mają zajęcia pozaszkolne, również, zwłaszcza te sportowe, zła-, e, w weekendy albo w wakacje, na przykład przychodzą na treningi, na jakieś pływanie, właśnie koszykówkę, piłkę nożną albo baseball. O, tutaj widać. Gambare. O! <laughs> To co?
To wygląda.
No nie.
Mm.
Star in the stage.
Mm. Mm.
Nika.
<laughs> He thinks maybe he's in color of mandarin. <laughs> Dobra, jesteśmy już w domu, już w sumie jest wieczór, wró- wróciliśmy z tego muzeum mm, naukowego. Yy, Na obiedzie byliśmy na stacji kolejowej, gdzie jedliśmy omurice, to pokażę wam przebitki.
Co robi Babys?
Tired. Watching people.
Yeah, I know.
You wanna grab a bite?
美味しい？オムライスも食べる？うわ、リッチだね、これ。ほら、美味しそう。This looks so yummy.
Mm. You got your, but mine nie ma.
お先に失礼します。Let me try how it looks. Ah, like this. Soufflé. うん。
Oishi? Dobre?
美味しい。Strange, yours a classic.
Yeah, it should be the easiest.
Simple. Yeah. Go ahead.
Mm.
Yum yum.
Mm. The egg is very soft.
<laughs> 美味しいいいよ。
Mm. Okej, będziemy robić kolację, będziemy robić takoyaki, więc zaraz wam pokażę, bo tam już się też szykuje, bo będzie gotował. Więc yy, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, tutaj mamy składniki głównie na takoyaki, czyli zielona cebulka, ciasto, kapusta, e, imbir, kiełbaski dla Tomo, ośmiornica, nori e, i tutaj są takie chrupki z pozostałości ze smażenia tempury. To nawet można kupić w sklepie normalnie, albo samemu zrobić. Mm, I takoyaki je się głównie z majonezem e, i z sosem do takoyaków. I w sumie jeszcze bonito. Mm, no i tutaj jest e, główny gość, czyli patelnia do takoyaków. Kiedyś widziałam, że na AliExpress ją sprzedają, już taką elektryczną. Tutaj jest w sumie ta patelnia, ona jest osobno, e, ale są właśnie też maszyny e, takie do kupienia. Mm, no i tutaj właśnie się smaży te takie kulki e, e, z ośmiornicą w środku. E, I to jest w sumie taka, po, powiedzmy, impreza dla rodziny, dla znajomych. To wszyscy, wszyscy lubią, wszyscy jedzą. E, no i fajnie jest właśnie, że wszyscy mogą brać udział w gotowaniu, bo po prostu ludzie siedzą i tutaj obracają te kulki, mm, żeby one się ugotowały. E, no i zaraz Wam pokażę, jak to właśnie wygląda przy smażeniu. No i my będziemy jeść i będziemy się żegnać, więc to już będą tylko chyba prawdopodobnie przebitki co i jak.